Sponsorami programu są partnerzy i mecenasi Festiwalu Kina Niezależnego Mastercard Off Camera.
Mastercard Off Camera, tylko u nas kino przenosi się w plener.
Witamy Was bardzo serdecznie z Kina nad Wisłą, gdzie B N P Paribas od początku trwania festiwalu dba o nasze filmowe emocje, żeby nie zabrakło ich przez cały czas trwania festiwalu.
E, przypominamy, że tutaj wszystkie kina plenerowe, które zapewniamy, są darmowe. Warto brać udział, naprawdę, wspaniałe warunki atmosferyczne, piękna okolica, czego chcieć więcej.
O godzinie dwudziestej pierwszej, czy to na Placu Szczepańskim, czy właśnie tutaj w Kinie nad Wisłą, zapraszamy Was bardzo serdecznie na filmy, żebyście przyszli, rozgościli się i poddali się tym filmowym emocjom, które serwujemy Wam od początku trwania festiwalu.
O, już o dwudziestej pierwszej film Sicario w reżyserii
Denisa Villeneuve.
Denisa Villeneuve. Jeśli nie widzieliście albo widzieliście, na pewno nie w takich okolicznościach. Tutaj jest na razie pusto, ale pusto nie będzie o dwudziestej pierwszej. Więc jeśli macie czas, przybywajcie tłumnie i razem przeżyjmy te filmowe emocje.
Zapraszamy i pozdrawiamy z dwunastej edycji Mastercard Off Camera.